Bezele jadą niebieskim pancerem.
Bezele zajumały mi chałupę. Zajumaliś mi puka. A ten co za wac? Nazywam się Szpukowy Duch. Nie oddamy, bo takiego mamy joba. Oddaj tam i doma, bo zaraz manie nie wytrzymie ja. Wymieniamy puki na nowe, nie Mariusz? No jacha misiu. Oddawaj ta smoluchy. A wąchaj klocka zgniły kartoflu. A wiesz, że gazeta Gówno Prawda pisze, że guma niwyżujka i chipsy niewyjadki kosztują tyle samo co pestki niewyłupki? A co mnie to gówno obchodzi? A co by było, jakbym kopnął cię w dupę? Jajco jełopie. Dwa mamroty na wynos. Jeszcze za poprzedni rok wisisz. Weź, bo jak cię zarapiznę, to rzadkie gówno zobaczysz. Mam cię w dupie. Przegła się rurka kanalio. Schowaj ten rów, bo ci rzeka przepłynie. Smoknij mnie w zada. Zrób se z dupy kogiel mogiel.
O masakiera siekiera. Nic mi nie jest ojciec. Bezeluchy buchły mi doma. A to gumoliełony. Nie popuszczę ani jakom. Moja krew kurde. A gdzie mamuśka? Frytki wpierdziela na chałupie.
Bezele jadą niebieskim pancerem.
To te łajdaki. Pędzim jak dzikie osioły. Zaszkodził mi ten winiak. To ja lecę siam. No to leć pierdziuszku. Skończysz u czubków. Spokojna twoja rozczochrana między pośladkami. Eksplozja zmutowanej bomby wyrzuciła mnie do nowego puka. Bezele jednak mówiły prawdę. Ja też żem dostał ich i. W końcu zobaczyliście prequel pierwszego odcinka. Na razie.